Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony S P F i zapraszam na trzeci odcinek serii Zagrajmy w Shakes the Fidget Game na serwerze trzydziestym pierwszym. Okej, zaczynamy. Awka na dzisiaj skończona. Godzina piętnasta czternaście. Trochę się pośpieszyłem, chciałem dzisiaj szybko zrobić odcineczek, e, więc informuję, że awka cała zrobiona, level dwudziesty trzeci, e, połowa dwudziestego trzeciego levela, pozycja dwudziesta piąta. Mm. Od razu informuję, że na moim, ym, opisie będą podawane, ym, codziennie godziny mniej więcej, kiedy będą nowe filmy, albo za ile będą nowe filmy i tak dalej, i tak dalej. Jakieś małe informacje do, dotyczące odcinków. Ym, gryfek cały czas na osiemdziesiąt trzy dni, potki, tak, nie, potki przedłużone do dwudziestego drugiego, chociaż tutaj się trochę pośpieszyłem z tymi potkami. Ym, tutaj, który mamy dzisiaj? czternasty, no pośpieszyłem się z tymi średnimi, ponieważ gdzieś to chyba na czterdziestym czy tam na trzydziestym piątym można już mieć, e, X X L. E, łuczek kupiłem sobie nowy, zobaczcie, elegancki. Em, zapomniałem go sprzedać. E, dobra, tutaj sobie jeszcze rąbniemy gdzieś. No, hop, hop. Dobra, hop, hop. Okej. Em, może, może moment, poczta. Mm. Ach, dobra, dostałem tutaj parę wiadomości. E, pozdrów, e, jadę sześćset dziewiętnaście, pozdro, pozdrów. Nie mógłbyś dojść do naszej gildii, byłoby kozacko. No niestety, nie mógłbym nawet dojść do waszej gildii, e, ale pozdrawiam cię bardzo serdecznie, jadę sześćset dziewiętnaście. Razor, okej, dzięki wielkie swoją drogą. Na nagraniu miałeś nick z małych liter w sali chwały, bo wpisałeś go z małych liter w przelogowaniu. Okej, już wiem, ale dzięki Razor, dzięki. E, Sitek Game, siemka, siemka, pozdrawiam na odcinku. Oczywiście, Sitek Game, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Dave Fr, haha, dzięki za atak, pozdrawiam na odcinku, <laughs> nie ma za co. Pewnie, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Dark Moon, siemka, byłoby miło, gdybyś mnie pozdrowił na odcinku. Pozdrawiam ciebie i twoich widzów. No, macie pozdrowienia od Dark Moon. Dark Moon, pozdrawiam cię bardzo serde-, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Mixtape, siemanko, pozdrawiam na odcinku. Ile kasy wydałeś na grzybki i co kupowałeś, please powiedz. Ja już ci odpisałem. E, nie będę może tego mówił na wizji. E, tak, pozdrawiam cię Mixtape bardzo serdecznie. Dobra, przechodzimy do gildii. W gildii cały czas brniemy do przodu, cały czas. Trener twierdza trzydzieści cztery, skarbiec pięćdziesiąt i trener sześćdziesiąt sześć. Siemanko, siemanko, nagrywam. E, zapraszam bardzo serdecznie do gildii wpisowej już sześćdziesiąt grzybów, już sześćdziesiąt grzybów, ponieważ, ponieważ twierdza już jest trzydzieści cztery. Grzybki na stanie tysiąc trzysta pięćdziesiąt sześć w gildii. Jedziemy, jedziemy cały czas. Zrobiliśmy już pierwszy atak na gildię Wybrańcy. Największy level w gildii aktualnie to, to dwudziesty trzeci. Myślę, że dzisiaj, e, dobije ktoś dwudziesty piąty, a zwłaszcza ojciec, który, e, który ciśnie, ciśnie momentalnie cały czas. E, Popraw składne wypowiedzi dzisiaj. <laughs> No, postaram, postaram się. E, dobra. E, przechodzimy do sali chwały. Kogoś byśmy sobie tutaj rąbnęli. Mm, sala chwały. No, come on. Mm. Szymon. Zobaczmy. piętnaście. O, no dobra, myślę, że damy radę. Klaserek może wpadnie. Piękny kryt. Pięknie. O, dostaliśmy trochę kaski. O, właśnie zapomniałem wspomnieć. Klaser trzydzieści osiem czterdzieści siedem. Dzisiaj dobiłem czterdzieści procent. Ehm, tak, dobiłem czterdzieści procent, pozycja osiemnasta. Ehm, jutro mam nadzieję, że dobiję do czterdziestu pięciu pięćdziesięciu. Mm. Tutaj sobie jeszcze walniemy w staty. Mm. No na co mnie nie stać. Walniemy sobie w kryta. I walniemy sobie w siłkę. Dobra. Yy, aha, lochy. Wczoraj było sześć, dzisiaj jest siedem. Przepraszam was bardzo, ale niestety poza odcineczkiem ubiłem lochy i nie spodziewałem się, że wygram. I otóż to wygrałem. Ale mam dla was niespodziankę, ponieważ odblokowałem drugie lochy. I pierwszy przeciwnik wodny Gląpf. Poziom dwu... Zaraz zobaczymy. Poziom dwudziesty. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Nie, no nie ma szans, żebyśmy przegrali. Nie ma takiej opcji. Dobra. O i bez arta, no. Niestety. Dobra, lecimy dalej. Walniemy sobie może tutaj w staty jeszcze. Wytrzymkę. Yy, czekajcie moment. Dobra, jesteśmy z powrotem. Musiałem z siostrą porozmawiać. Drugi przeciwnik w drugich lochach jest to Yeti. dwudziesty czwarty poziom. O, tu, tu już będzie ciężko. Pięknie. Pięknie, pięknie. Klaserek poszedł. trzydzieści osiem przecinek pięćdziesiąt trzy. Tylko na dziewięć zabezpieczonych lochów yy, tylko dostałem jeden art i to z pierwszych lochów, który był tak cienki, że po prostu szkoda gadać. Dobra, a nie, dobra, walniemy sobie jeszcze w staty. Eee, robimy tutaj do dziesięciu. O, dobra, elegancko. Spróbujemy ubić jeszcze szkieleta, chociaż nie wiem, czy to będzie realne. No, spróbujemy może. Pięknie! I narzekałem na brak artów i dostaliśmy pięknego arta. Poziom dwudziesty czwarty. Chyba nikt jeszcze nie ma na serwerze levela dwudziestego czwartego, ile dobrze kojarzę. Nie, przepraszam, Puf, Puf wbił. Level dwudziesty czwarty.
O, ładną ma broń. Tak jest. I od narzekania dostaliśmy... Uuu, wszystkie C dwadzieścia trzy. Pięknie. Pięknie, pięknie. Ehm, tutaj jeszcze rozdamy w staty. Dobra. Co to następny? O, ohydny gremlin. No to tutaj już naprawdę nie mamy na co liczyć. Ale spróbujmy jeszcze szamana voodoo. Myślę, że też nie mamy zbytnio dużo. O, chociaż... Szanse są, ale musiałby wejść porządny kryt. Jest! Jest! Elegancko! Jest pięknie, po prostu pięknie. Klaser znowu skoczył. E, lożki kolejne ubite. Pr-, po, ponad połowa poziomu dwudziestego czwartego. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy. jedenaście zabezpieczonych lochów. Em, może wpłacimy e, to złotko na gildię całe. E, a. A nie, Boże, dobra, okej, nic, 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 nic. Nic, to moja pomyłka. Dobra, no to ja się będę z wami powoli żegnał. E, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do oglądania moich odcineczków. E, przypominam jeszcze raz o e, informacjach dotyczących nowych odcineczków na moim opisie. E, pozycja osiemnasta nie jest źle. Mm. No i co, ja dziękuję dziś, e, dziękuję za, za oglądanie mnie dzisiaj. E, I co, na razie, nie? Siemanko.